Psalm dziewiętnasty. Chwała Boża w przyrodzie i prawie. Niebiosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąk Jego nieboskłon obwieszcza. Dzień dniowi głosi opowieść, a noc nocy przekazuje wiadomość. Nie jest to słowo, nie są to mowy, których by dźwięku nie usłyszano. Ich głos się rozchodzi na całą ziemię i aż po krańce świata ich mowy. Tam słońcu namiot wystawił i ono wychodzi jak oblubieniec ze swej komnaty. Weseli się jak olbrzym, co droga przebiega. Ono wschodzi na krańcu nieba, a jego obieg aż po jego kraniec. I nic się nie schroni przed jego żarem. Prawo Pana doskonale krzepi ducha. Świadectwo Pana niezawodne poucza prostaczka. Nakazy Pana słuszne radują serce. Przykazanie Pana jaśnieje i oświeca oczy. Bojaźń Pańska szczera, trwająca na wieki. Sądy Pańskie prawdziwe, wszystkie razem są słuszne, cenniejsze niż złoto, niż złoto najczystsze, a słodsze od miodu płynącego z plastra. Twój sługa na nie zważa, w ich przestrzeganiu zysk jest wielki, kto jednak dostrzega swoje błędy. Oczyść mnie od tych, które są skryte przede mną, także od pychy broń swojego sługę. Niech nie panuje nade mną, wtedy będę bez skazy i wolny od wszelkiego występku. Niech znajdą uznanie słowa ust moich i myśli mego serca u Ciebie, Panie, moja opoko i mój wybawicielu. Amen.